Cześć, na tym filmie zaprezentuję, jak zmontować jeden z najbardziej popularnych i najczęściej stosowanych zestawów karpiowych. Jest to zestaw z elastyczną rurką antysplątaniową na bezpiecznym klipsie. Ja go tutaj zwiążę na kawałku plecionki. Wielokrotnie przeglądając i czytając różne fora karpiowe, wędkarskie, spotkałem się z opiniami, że karpiarze nie stosują tych rurek, karpiarze i wędkarze nie stosują tych rurek, gdyż nie mają cierpliwości do przepychania linki głównej przez nią. No, szczerze powiedziawszy, też bym nie miał cierpliwości przez tak mały otworek przepchnąć żyłki. Dlatego ktoś kiedyś wymyślił <clears throat> taki sprytny sposób na przeciąganie linek przez nią. Do tego celu użyjemy takiej sztywnej linki. Każdy, kto kiedykolwiek łowił na tyczki, na pewno się z tym spotkał. Jest to urządzonko do przeciągania gumy amortyzatora przez topy tyczek. Jak to robimy? Bierzemy sobie naszą lineczkę, czy też tam drucik, jak to woli. Wkładamy ją do środka rurki antysplątaniowej i przepychamy ją przez nią do końca. Ok, wyszło. A na jednym końcu jest tej linki jest oczko, przez które przekładamy naszą plecionkę. A przykładamy tak jak przez igłę na przykład. Ok, jest. A następnie przeciągamy naszą linkę razem z plecionką przez rurkę. Gotowe. A jak widać, zajęło mi to chwilkę. Dlatego proponuję zaopatrzyć się w coś takiego. No, jest wydatek rzędu, podejrzewam, 3-4 zł. Dobrze. Następnym elementem naszego zestawu będzie gumeczka, którą <clears throat> będziemy blokować ciężarek. Ok. Założę sobie to przy pomocy szydełka. Kolejny element. Plastikowy, bezpieczny klips, do którego będziemy montować ciężarek.
I na końcu naszego zestawu zamontujemy krętlik, do którego będzie zamocowany przypon. Można stosować zwykłe krętliki z oczkiem, z agrafką do szybkiego montażu. Ja stosuję zwykły krętlik, do którego zakładam taką agrafeczkę, która umożliwia mi szybką wymianę na przykład przyponu, a w odróżnieniu do agrafek do szybkiego montażu nie muszę stosować do niej dodatkowego elementu, którym bym blokował tą agrafkę, także jak to woli. I wiążemy to każdy tam jakim węzłem chce. Ja użyję węzła spinningowego. Ok. Zbędny koniec obcinamy. Dobra, teraz tak. Na nasz krętlik naciągamy klips. Wielkość krętlika powinna być tak dobrana, żeby on nam się lekko blokował w tym klipsie, dzięki czemu uzyskamy efekt samozacięcia, ale z drugiej strony powinien być na tyle luźny, żeby bez problemu karp w razie zerwania zestawu, żeby karp w razie po paru szarpnięciach uwolnił się z ciężarka. Wtedy będzie pływał sobie tylko z hakiem, który tam po jakimś czasie mu wypadnie, a nie będzie się musiał męczyć i ciągać za sobą ciężarka, który do tego będzie przypięty. Teraz na klipsie montujemy nasz ciężarek, czyli zakładamy tylko na to oczko. Następnie gumką blokujemy ciężarek, żeby się nam nie zsuwał. Też proponuję tutaj nie wciskać gumek do samego końca, tylko powiedzmy gdzieś tam 1/3 tej odległości, na którą mamy ją nasunąć. Też w tym samym celu robimy w razie zerwania <clears throat> zestawu, gdyby się nie uwolnił właśnie karp tutaj z tego krętlika, jakimś sposobem, żeby też tam po kilku szarpnięciach ten klip spuścił i się wypiął nasz ciężarek, tak? Pamiętajmy, że każdy taki psikus wyrządzony rybie robi jej krzywdę. Jeżeli ją lądujemy, ładnie wypniemy, nie ma problemu, ale jeżeli ona musi się z tym poniewierać po zbiorniku przez tydzień czasu, na pewno to odczuje. Odbije się tutaj na jej kondycji. I ostatni element, który tutaj montujemy, jest oczywiście nasza rurka antysplątaniową, którą wciskamy w gumkę do blokowania ciężarka. Tak to ma wyglądać.
Częstą przypadłością tych miękkich rurek antysplątaniowych jest to, że zbiera się w nich powietrze i ono może nam się unosić nad dnem. No i w zbiornikach, gdzie karp jest pokłuty, gdzie już dobrze zna te zestawy, on może tam się odpłaszać od tego. Dlatego można, żeby to wyeliminować, wystarczy zacisnąć małą śrucinę na końcu, ewentualnie założyć oliwkę. Także to nam to dociąży, a dodatkowo zapobiegnie czemuś takiemu, że to na przykład może nam się stąd wysunąć w czasie rzutu, o, gdzieś tam przesunąć, tak. Także dodatkowo nam to zablokuje. Oczywiście można tutaj wzmocnić to klejem, ale ja kleju nie używam w ogóle, gdyż klej śmierdzi i uważam, że to najbardziej płoszy nasze ryby. Także zmontowanie zestawu zajmuje 5 minut, <laughs> nawet może mniej. Jak powiedziałem, jest to najbardziej podstawowy zestaw, najczęściej montowany przez karpiarzy. Dzięki, nara.